A dzisiaj chcę pokazać, jak mieć skórkę z Windowsa XP, taką jak ja wam pokażę. Tylko strzelmy kursor i tak jakby było z Windowsa 7 kilo. Dobra, powiem, jak to zrobimy w link do portalu, chcemy www.delial.com, taki krzyżyk, akt, krzyżyk, Windows 8, trans. Albo nie, powiem wam, to napisać, jak was pojawi, uruchomicie, to piszę tak, Windows XP for Windows 8. Potem wam to pokażę, jak to jeszcze wygląda. Pierwsze jest wszystko normalne. Tu pierwsze, Free Start Button. Potem tak jak tu mamy, czyli że o, tutaj tak jak ja. Idziemy na dół, a potem mamy już jak prawdziwy system Windows. Tutaj jest bez pasku start, a tutaj jest paskiem start. Żeby go odwrócić i żeby dać na dowolny. Naciskamy. Proszę uruchomić, dajmy OK, ja już nie będę. Więc będzie tylko skórka, naciskamy, potem wypakowujemy tutaj na przykład. Dajemy mój komputer, dysk lokalny C, Windows i wyszukujemy Resource. Naciskamy, potem Heme i potem powinien taki folder wyskoczyć. O, taki tak. No. Jeszcze jak dostosować. Będziemy w menu Start. Prawym przyciskiem myszy dajemy właściwości. Ten, kto ma ustaw potem zaawansowane i potem mamy ustawienia. Potem dajemy tak, mamy tak. Niech system wyborzy sam odpowiednie. Dopasuj do każdego najlepszego wyglądu. Dopasuj wskazywania wydajności Windowsowania. Dajemy niech system Windows wybierze optymalne ustawienia. I potem dajemy zastosuj OK. No i potem możemy się cieszyć naszym systemem Windows. Dzięki za oglądanie i chyba, że Wam pomogłem. Potem możecie napisać, czy potem Wam napiszę, jak to pobrać i wyświetlę Wam link w komentarzu. Dzięki za oglądanie. Pa!